Wszystko powinno być dobrze, dobra. Witajcie serdecznie, dzisiaj jest poniedziałeczek, więc sobie można um, się rozluźnić po prostu. Można się po prostu rozluźnić, uspokoić po tym dniu, zależy dla kogo, szczęśliwego. Może poniedziałek to dla wielu zły dzień, ale dla mnie był na przykład udany i dzisiaj mam nadzieję, że będzie udany również, ponieważ będzie kontynuowany, dobrze kontynuowany i zagram sobie w nową grę, którą odkryłem. Commute Heavy Traffic. Mam nadzieję, że patrzmy na to na razie na parasie. Zagrajmy spokój i próbujemy dojechać na... Tutaj jestem sto trzydziesty trzeci. To jest jakaś... To jest... E, mi... Tak jest, zlagowało. Na razie jestem pierwszy. W niedzielę to było... Liczę na więcej. To miejsce, no co? Na czym? Dobra, na pewno będzie lepszy wynik. Także tego, wciąż prowadzimy. Liderami na pięć godzin i czterdzieści cztery minuty. Na tym środkowym pasie za chwilę go zmienię, bo na tym nie zmieniajmy ten pas jak najszybciej. Pra... Nie, na tym lewym pasie. No to teraz może... Nie, jest źle, jest źle, już zostałem wyprzedzony. Do siedem punktów trzeba wyprzedzić gościa, który jest... Czyli jeszcze troszkę. Obok niego stoimy, no wreszcie możemy... To już jest osiemdziesiąt osiem, no na razie nie jest. Okej, czas zmienić. Piszecie coś, no na razie dwa komentarze, zero. Dobra. Dobra. Na środkowym. Dobra, teraz na środkowym ma być ruchu. Czasami właśnie ta specyfika tej gry. Lider ma sto pięć. Doskonale, o pięć punktów wyprzedzam G zero siedem. Dobrze, jestem na podium, a przewaga nad podium jest na razie dobra. Przejdźmy, zmieńmy gierkę może.
Jak ktoś... Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.